Rodziców i partnerów Akademii Młodego Sportowca. Bardzo się cieszymy, że tak wiele osób przybyło na nasze klubowe, skromne spotkanie. Bo to świadczy o tym, że duża część naszego społeczeństwa jest świadoma, jak ważną rolę pełni sport w naszym życiu. Sport przynosi wiele korzyści. O jednej z nich wspomniała kilka dni temu pani minister sportu i pozwolę sobie zacytować jej słowa. Im bardziej wysportowane społeczeństwo, tym mniejsze nakłady na leczenie. My dodalibyśmy do tego, że im bardziej wysportowane społeczeństwo, tym lepsza jakość życia i im bardziej wysportowane społeczeństwo, tym później przychodzi do nas starość. Ale żeby tak było, należy zacząć przygodę ze sportem jak najwcześniej i to jest właśnie misją Akademii Młodego Sportowca.
Spotkaliśmy się tutaj dziś po to, żeby nasza mała społeczność poznała cudownych, małych i dużych sportowców, którzy z wielkim zapałem i zaangażowaniem uczestniczą w zajęciach sportowych, a tym samym tworzą naszą akademię. Proszę Państwa, wielkie brawa dla nich.
Okej, ja teraz chciałbym szybciutko sprawdzić obecność. Zacznę od grupy niebieskiej. Proszę bardzo wszystkich zawodników, wszystkich naszych dzieciaczków z grupy niebieskiej o powstanie i pomachanie do mnie. Ja będę szybko liczył, sprawdzę, czy wszyscy na pewno są. Widzę Aleksa, Aleks mi macha. Super. Dziewczyny, Łucja, Zosia jest, widzę, ale okej. Chyba wszyscy są. Grupa niebieska siada. Teraz grupa żółta. Gdzie jest grupa żółta? Super, Marikę widzę, widzę Tymka, Wiktora. Okej, tam Maja, dobra, fajnie, dziękuję. Grupa czerwona. Gdzie jest grupa czerwona? Są dziewczyny, są chłopcy. Okej, fajnie. Gdzie jest grupa różowa? A nie, przepraszam, grupy różowej nie mamy. Jeszcze nie mamy. Okej, i teraz poproszę naszych pierwszoklasistów, w większości pierwszoklasistów z grupy zielonej. Jest Miłosz chyba pierwszy wstał, jest Jasia, tam mi machają. Super, widzę was. I chciałbym zobaczyć naszych przedszkolaczków z grupy fioletowej. Fioletowa jest tam, tam jest Ala, tam jest super. Michał tam jest fajnie. I naszą najmłodszą grupę poproszę, żeby wstali i pomachali. Grupa biała. Super, Zosia mi macha, ja też jej odmachuję. Fajnie. Okej, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo wszystkim odważnym. Teraz chcielibyśmy przypomnieć Państwu nasz pierwszy, ale na pewno nie ostatni, zorganizowany Dzień Rodziny na Sportowo. Wróćmy wspomnieniami do tego pięknego letniego dnia.